Cześć, witajcie serdecznie w nowym filmie na kanale Lakierowniczka. Dzisiaj zapraszam Was na wykonanie nowego zdobienia, iście świątecznego, idealnego na grudniowy czas. Będzie bardzo dużo czerwieni, takiej klasycznej, przepięknej czerwieni. Będzie dodatek złota w takich subtelnych, małych akcentach, no i motyw śnieżynek. Przyznam, mój ulubiony, jeżeli chodzi o ten okres. Śnieżynki uwielbiam i malować, i stemplować, i przyklejać, więc ich zdecydowanie pojawia się tutaj najwięcej. Dzisiejsza stylizacja będzie bardzo bogata, dlatego że każdy paznokieć będzie wyglądał inaczej. Ale przyznam Wam, że spędzając 2-3 dni z tymi paznokciami już zauważyłam, że gdybym robiła je sobie tak użytkowo, tak na co dzień, to spokojnie można sobie wybrać jeden lub dwa motywy i nosić po prostu je w połączeniu z gładkimi czerwonymi paznokciami. To jest zdecydowanie takie coś bardziej stonowanego. Ale ja Wam pokazuję tutaj wersję na bogato, a to jak Wy ją uszczuplicie, zależy już tylko i wyłącznie od Was. Ja będę dzisiaj śnieżynki malować, bo mamy na to czas w zdobieniu krok po kroku fajnie pokazać coś innego, ale oczywiście możecie stemplować i takie stemplowane śnieżynki oczywiście pojawiły się w projekcie Lakierowniczka Inspiruje, więc macie tutaj filmik, podrzucę Wam link i tam znajdziecie fajne, różne stemplowe śnieżynki, ale w takim innym nieco sposobie, klimacie. No zobaczcie sami. Jeżeli chodzi o kolor bazowy, przepiękna czerwień, 225 Stay Classy ze Słowianki. Na dole macie wypisaną listę produktów z kodami rabatowymi, więc możecie sobie z nich korzystać i to są kody długoterminowe. Przepiękna czerwień, klasyczna, nie za ciemna, nie za jasna. Ogólnie to jest taka bardzo świąteczna czerwień. Jak możecie sobie zobaczyć gdzieś tu w tle ozdoby, one są właśnie też w tym samym odcieniu czerwieni, czy bombki, czy jakieś elementy właśnie ozdób świątecznych. To jest właśnie ten typ czerwieni. Ale ja Waszą uwagę chciałabym szczególnie zwrócić uwagę na żel złoty, którego dzisiaj będę używać w takich subtelnych dodatkach. Dlaczego? Ja, słuchajcie, zaczęłam robić zdobienia do projektu Lakierowniczka Inspiruje i ja zauważyłam, że ja nie mam złota, którym mogłabym malować. Więc zamówienie robiłam jeszcze tego samego dnia, żeby zdążyło jak najszybciej dotrzeć i jeszcze w tych świątecznych stylizacjach Wam je pokazać. No i różne opcje rozważałam, bo mam oczywiście głównie do malowania zdobień te artery ze Słowianki, ale tam nie ma błysków. Są też te gold rushe ze Słowianki, ale one są znowu w takich bardziej srebrzystych kolorach. No i ja mówię, no to ja chcę coś typowo złotego, żeby pasowało pod ten świąteczny klimat. I trafiłam na takie zdjęcie, gdzie był użyty Majestic Gold, to jest Multi Art numer 12.
I to jest czyste, bogate złoto. Zobaczycie sobie zresztą na filmie, ale bardzo dużą jego zaletą jest to, że możecie tym złotem malować sobie cienkie linie, małe elementy i one będą widoczne. I to jest takie bardzo charakterystyczne i bardzo ważne. No i ma ten przepiękny odcień koloru złotego, jest dosyć gęsty, więc jak malujecie sobie mniejsze elementy, to Wam się nie rozpływają. Wszystkie pędzelki i użyte elementy są pokazywane na filmie, więc będziecie wszystko widzieć. No i możemy, myślę, przejść do tworzenia sobie stylizacji, ale ja bym chciała jeszcze Was podpytać, jakie paznokcie Wy macie. Czy macie już świąteczne, takie bardziej klimatyczne paznokcie, czy jeszcze chwilę czekacie? No i co planujecie? W jakie kolory planujecie iść, w jakie zdobienia? Ja aktualnie w takiej właśnie czerwieni ze śnieżynkami, ale już po głowie chodzi mi klasyka, moja klasyka. I pewnie część z Was będzie wiedziała, o co chodzi, czyli w okresie Wigilii i tam Sylwestra ciemny granat z drobinką, cyrkonie, odrobina błysku. No myślę, że to jest coś, na czym się skończy, tak jak 2 lata temu i 3 i 4. W zeszłym roku miałam zieleń i to była taka odmiana. Też mi się fajnie chodziło, ale jednak chyba znowu czas wrócić do granatu. Dajcie znać, co Wy planujecie na ten okres świąteczny, a teraz zapraszam Was, no może ta stylizacja Was zainspiruje i stworzycie właśnie coś takiego. Miłego oglądania.
Mamy już zaaplikowaną nudziakową bazę i będziemy zaczynać od aplikacji koloru czerwonego. To jest kolor 225 Stay Classy, klasyczny odcień koloru czerwonego.
Paznokieć mały i paznokieć wskazujący pokrywamy czerwonym w całości, natomiast te środkowe będą miały częściowo przebijającą część tego koloru nudziaka, który mamy pod spodem. To jest przedłużenie akryżelem i na to mamy nudziakową warstwę bazy. I teraz robimy sobie, po prostu oznaczam sobie mniej więcej linię, gdzie pójdzie ten kolor czerwony, żeby za chwilę go ładnie sobie domalować i możecie sobie zobaczyć, że tutaj pomiędzy zostanie nam nudziakowa przestrzeń. Teraz uzupełniam sobie jeszcze kolorem czerwonym. To co większe można na szybko zrobić takim pędzelkiem grubszym, a później wszystkie mniejsze elementy gdzieś przy skórkach czy przy tej linii robimy sobie cienkim pędzelkiem. Co ważne, ta linia pomiędzy nudziakiem a czerwienią będzie jeszcze przyozdobiona, dlatego ona w tej chwili nie musi być idealnie, perfekcyjnie równa. Natomiast nie róbcie też bardzo, bardzo dużych uskoków, bo będzie później ciężko to wyrównać tym dodatkiem w kolorze złota, który właśnie tutaj trafił. Więc wygładzam sobie, wyrównuję sobie mniej więcej tą linię. I teraz tak samo na paznokciu serdecznym rozrysowałam sobie linię, która podzieli nudziaka od koloru czerwonego.
Dokładam sobie czerwieni cienkim pędzelkiem, rozprowadzam i uzupełniam. Jak widzicie, ta przestrzeń znajduje się w innym miejscu dla urozmaicenia. Tutaj mamy ją bardziej w środkowej części, tutaj od strony skórek. I pierwszą warstwę mamy gotową czerwieni, wkładamy do lampy i wszystko aplikujemy razy dwa, czyli drugą warstwę tej czerwieni w tych samych miejscach. Czerwonego najpierw aplikuję sobie na tych większych powierzchniach, a za moment cienkim pędzelkiem sobie wyrównam linię i podjadę ładnie pod skórki. Mamy gotowy kolor czerwony, czyli tło pod nasze zdobienie. I teraz możemy od razu przejść do aplikacji zdobienia, ale ja aplikuję sobie teraz Velvet Top Coat, czyli top matowy. To nie jest element obowiązkowy, natomiast moim zdaniem dużo łatwiej maluje się zdobienia, gdy mamy paznokcie już zabezpieczone topem, bo w tym momencie musiałybyśmy się i tak pozbyć tej warstwy lepkiej na kolorze czerwonym. Ta czerwień zazwyczaj w ogóle te kolory troszkę później przygasają, bo część jednak tej warstwy ściągamy. Dlatego ja lubię mieć top i na topie sobie malować. Bardzo często wybieram właśnie top matowy, bo na nim jedno, że precyzyjnie zawsze wszystko widać, a drugie, że po prostu jest to top, który jest taki bardziej tępy, więc to zdobienie się tak nie ślizga nam, nie spływa, tylko ładnie się właśnie trzyma. Więc w tym momencie aplikujemy sobie mat i dopiero przejdziemy do malowania zdobienia. Teraz przygotujemy sobie złote dodatki. To jest żel do zdobień. Możecie sobie zobaczyć czyste, piękne złoto, bardzo roziskrzone. Nazywa się Majestic Gold. To jest żel, który kupiłam niedawno i teraz będziemy sobie testować, bo już nie mogłam się doczekać, on idealnie mi właśnie do tych świątecznych zdobień podchodził. Do tego mamy pędzelek, to jest pędzelek Magic Premium numer 9, czyli pędzelek, który ma włosi 9 mm, dość długie, ale my będziemy malować cienkie linie, więc na pewno nam się przyda. A tutaj już mamy matowe nasze paznokcie. Zobaczcie, jak zupełnie inaczej wygląda ta czerwień w macie. Jeżeli ktoś jest fanem matowego wykończenia, no to możecie sobie zobaczyć, może Wam się spodoba. My jednak dziś pójdziemy w dużą dawkę błysku i teraz każdą linię, która łączy kolor nudziakowy z czerwonym, podkreślamy delikatnie kolorem złotym. To nie ma być jakaś gruba linia, tego złota jest w środku bardzo dużo w tych drobinek, więc bezpośrednio możecie sobie malować po prostu zwykłą cienką linię i będzie powstawać Wam ładne, złote oddzielenie tych powierzchni. I w ten sam sposób uzupełniam sobie wszystkie linie. Możecie sobie zobaczyć, że to już wygląda zupełnie inaczej. Ten błysk ładnie nam podkreśla te przedzielenia, no i dodaje takiego bardziej świątecznego klimatu. Natomiast to nie jest koniec. Po uzupełnieniu tych linii będziemy sobie dodawać też odrobinę na te gołe zupełnie paznokcie obok. I wymyśliłam sobie, że na tym zrobimy sobie Frencha, czyli tego złota troszkę więcej i zaaplikujemy go aż do samego końca, czyli taką złotą, ładną końcóweczkę. Jak Wam będzie wygodnie, możecie sobie tutaj zmienić pędzelek i malować czymś troszkę grubszym, będzie po prostu szybciej, ale ja już mam ten zanurzony w złocie i jeszcze za chwilę będę kontynuować dodatki złota, więc już zostałam sobie w tej formie. Tutaj ważne jest, żeby sobie ładnie to złoto ułożyć, poruszać, żeby zobaczyć, czy wszędzie ładnie wygląda, ale taki dodatek, taki akcent dużej ilości złota nam się tu przyda. I został nam mały paznokieć, na nim zrobiłam sobie w drugą stronę taki mały, tylko już delikatny złoty element i taki sam zrobimy sobie tutaj za chwilę na kciuku. Więc możecie sobie obejrzeć, jak wygląda dodatek koloru złotego. Delikatnie pogrubiłam sobie tutaj na tym małym paznokciu tą złotą linię, żeby ona fajnie mi równoważyła dużą ilość złotego na paznokciu wskazującym. I teraz sobie to złoto utwardzamy. Mamy już pięknie utwardzone matowe tło i rozpoczynamy malowanie śnieżynek. Do tego potrzebujemy arteru, to jest biały arter ze Słowianki, sondy z taką drobną, malutką kuleczką i pędzelka. To jest pędzelek, który Ultraliner się nazywa. I ważne, on nie musi być bardzo, bardzo cieniutki, ale żeby też nie był gruby z włosiem. To są takie średnie pędzelki. Dzięki temu te linie będą precyzyjne, a jednocześnie bardzo ładnie ustawione. Śnieżynki malujemy sobie nieregularnie, w różnych kształtach, rozsypujemy po prostu po paznokciu. Tutaj mamy jedną śnieżynkę już namalowaną, taką delikatną. Teraz namalujemy sobie całą śnieżynkę tutaj i maluję ją w ten sam sposób, czyli zaznaczam sobie najpierw sam środek, później sobie umiejscawiam te gałązki główne i dookoła nich robię dwie mniejsze kropki. Zaczynanie śnieżynki od kropek ma bardzo jedną dużą zaletę. Po prostu wtedy wiecie doskonale, jak rozmieścić te wszystkie elementy śnieżynki, a po drugie macie wtedy bardzo ładnie ją zakończoną. I jak widzicie, już nawet nam się taki kształt gwiazdki ustawił. Najpierw sprowadzam sobie każdą z tych głównych linii do środka, dojeżdżając. Krok drugi, te boczne sobie delikatnie doprowadzam do tej głównej linii takim zaokrąglonym lekko ruchem i każdą dociągam do głównej gałązki. Zobaczcie, pędzelkiem z małą ilością produktu po prostu zaczepiam sobie o tą kropeczkę i delikatnie wyciągam do przodu i tworzy się taki bardziej zaostrzony koniec naszej śnieżynki.
Krok kolejny, dodaję sobie takie bardzo proste, już nie tyle co śnieżynki, co bardziej gwiazdeczki. I ostatni element uzupełnienia stylizacji, czyli kropeczki śniegu na całej powierzchni, nieregularnie rozłożone. Nie musi być ich za dużo, to może być subtelny efekt, ale on pięknie dopełnia nam całą stylizację. I przypatrzcie się, jak wygląda efekt na matowej bazie, na matowym tle, bo my wchodzimy teraz z aplikacją połysku, wszystkie paznokcie nabłyszczamy sobie topem no wipe klasycznym, lśniącym, który nada nam takiej prawdziwej głębi, no i jeszcze większej ilości błysku. Przy okolicy tych świątecznych, no to zdecydowanie połysk jest najczęściej wybierany. No i mamy efekt końcowy, możecie sobie obejrzeć go z bliska. No chyba najbardziej świąteczno-zimowe paznokcie, jakie możemy zmalować, czyli bardzo duża ilość głębokiego, przepięknego koloru czerwonego. Do tego biały motyw śnieżynek, który pięknie łapie kontrast i odbija nam od tej czerwieni. Złote elementy, które fajnie rozświetlają całość, nadają takiego świątecznego połysku. No i jeszcze gdzieś tam elementy nudziaka prześwitujące, które nadają jeszcze większej głębi całej stylizacji. Przyjrzyjcie się jej z bliska i dajcie znać, jak Wam się podoba.
No i mamy stylizację gotową. Mam nadzieję, że przypadnie Wam ona do gustu. Oczywiście czekam na Wasze opinie, co Wam się podobało, co byście może zmieniły, który paznokieć najbardziej Wam się spodobał. Przyznam szczerze, że oglądając je tak powolutku, dokładnie, każdy z nich osobno, to chyba najbardziej podoba mi się wersja z kciuka, na której mamy tylko złoty, delikatny element wstawiony, pół śnieżynki i gdzieś tam małe kropeczki, taki dosyć subtelny, ale klimatyczny, więc to jest chyba taki mój faworyt z całej tej piątki. Czekam teraz na Waszą opinię i czekam na to, jakie pazurki planujecie nosić właśnie w tym okresie. Na dziś to jest wszystko. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!